Zobaczcie, pod krzesełkiem siedzi mała Tola. Nówka funka. Z 3 miesiączki ma może. 2 dni się ganiałyśmy tutaj, bo nagle zaczęła mi się drzeć na tui przy pokoju kotów. Wieczorem, nie wiem skąd ona się tam znalazła. Wrzasków narobiła, północy za nią z siatką latałam, a i tak nie prysnęła. Taki slalom gigant przez płoty sąsiadów był. No niestety wygrała gówniara. Ale następnego dnia na wieczór udało mi się ją upolować w wolierze u kotów. No i co? No i jest teraz już 2 dni u nas. Jak ją złapię i zaczynam miziać, to włącza dieselka. Fajnie, taki puchatek malutki. A tak to już widzę, że zaczyna wreszcie wyłazić spod kanapki. Troszeczkę czasu potrzebuje. Tam siedzi sobie Remuś. Najspokojniejszy chyba z trójki tego rodzeństwa z działek. To jest Nemo. A na dole wystaje Pele. Albo odwrotnie, bo już mi się też kiełbaszą. Tak. Pele idzie. No idzie Pelusiek. Najbardziej płochliwy z nich trzech, bo pozostałe były 2 chore. I przez to takie były bardzo spokojne, a on to stale albo pod komodę, albo pod kanapę. Także taki kurczę mocno fisiujący, ale widzę, że powoluśku, powoluśku i za laserkiem trochę ganiają. O, poznikały mi koty. Za laserkiem ganiają i za sznureczkami. No, Ulka, Ulcia. Kićka, tak, pokropiona jesteś. Tak, oridermel dostałaś w uszy, nie podoba się Kiciawi, nie? Ja wiem, że się nie podoba, ale będzie tylko lepiej, nionia. No. No i taki kociniec szukający domu. Bardzo pilnie. A jeszcze setki nie widzieliście. Setuśka. O, Tola ucieka. Setunia, kicia. Kici, kici. Cześć. Setuśka sobie znalazła kuwetkę z kukurydzianym żwirkiem i to jest jej melina. No i nic nie zrobisz. Pa, pa.